Witam bardzo serdecznie Państwa w restauracji Próżna Kaczka na otwarciu. Jesteśmy już pod koniec kolacji, przed samym deserem. Zapytamy gości, jak, jakie wrażenia.
Bardzo mi się podoba tutaj wystrój. Wiele jest elementów takich elegancji. Dania są przepyszne, szczególnie podoba mi się przygotowywanie tą metodą sous vide, dlatego że wszystko jest delikatne, wszystko jest soczyste i te dania są przygotowane w taki sposób, że one zachowują swoją wilgotność z racji hermetycznego zamknięcia. Ogólnie wszystko na plus, ja polecam ten lokal.
Jeśli chodzi o dzisiejsze dania, to wszystkie mi smakowały. Najbardziej urzekła mnie tutaj kaczka yy, z tym fajnym ciemnym sosem, naprawdę w moim bardzo guście. A pewnie żonie to się lody podobały, więc tam.
Ogromne wrażenia są czołowe danie główne. Kaczka była przepyszna. Pierwszy raz miałam okazję spróbować tak dobrego dania z kaczki. Na pewno będę polecać znajomym i rodzinie.